Witam w kolejnym odcinku. Chodzę tak sobie tutaj i w sumie zdobyłem takie obrazy. Tu jest jakiś latający miecz. Dość dużo jest tutaj przeciwników. Te obrazy zdobyłem po pokonaniu kilku... Wow! Kilku obrazów. To tak jakoś działa, że jak się pokona kilku danych wrogów, to dostaje się tego wroga jakąś zdolność. To możliwe, że jest boss, bo czemu nie? Dziwne, że oni się jakoś się nazywają. Już? No cóż, szybko. Ważne, żeby mieć apteczki. Manipulate. O, czyli możemy teraz przesuwać. O, proszę. Czyli otworzą nam się nowe rzeczy. Te obrazy, tak jak widziałem, to często właśnie... O, czyli można w ten sposób łapać. Ale powiedzcie mi, po co tu jest taka... Chyba że przed tym bossem miałem uciekać. No nie wiem, być może to mogę tylko przesuwać, ale już nic z tym nie mogę zrobić więcej. Ale mogę zrobić tak. I wejść tu. Ale jeszcze wejdę tutaj. O, właśnie. HP max up. Unicorn ring. Czasem trzeba uderzać w ściany, bo tam coś może być schowane. No i tu jeszcze mamy coś zdobyte. Crusader Armor. Szkoda, że ta zmiana tego stroju. Strange Defense. A ubierzmy sobie. Że nie zmienia się postać. Jakoś jak się zmienia strój.
O, proszę, można przywołać rycerzy do pomocy. O, czyli oprócz tego, że mam... Ale gdzie mam swoich atomów? Welcome Company. Mam jeszcze rycerza, który będzie pomagał. No, to stajemy się silniejsi. I to tak jak jest w tych wszystkich grach. We wszystkich grach. Czy jak wejdę tu... No ciekawe, kiedy ten rycerz znika. Czy tu jest coś napisane? No i można iść do tego naszego kolegi, który nam mógłby pomóc. A teraz w sumie mamy już opcję z tym przesuwaniem tych, jak to nazwać? I teraz patrzcie, mamy dość, że mamy rycerza, który co prawda nie zabiera dużo, ale trzeba by to nagrać, bo jak teraz przegramy, to wszystko będzie od nowa. Więc jak się wchodzi do nowego pomieszczenia, to oprócz rycerza wszystko tracimy. Czy rycerz jest na stałe? Może jest na stałe. Ale udało nam się pokonać bossa i to za pierwszym razem, dzięki temu, że mieliśmy apteczki. O, tu mamy. Jak on tu tym mieczykiem atakuje pięknie. A my musielibyśmy chyba pójść. O, mogę go z tego strzelać. Pokonał go. Sinister Fang. Dobra, mamy to nagrane, więc możemy zejść tu na dół. Tutaj coś było. O, to jeszcze obraz jeden. Ale dobra, nie bijemy się z nim. Idziemy, bo tu było coś, tylko nie wiem, czy to było zamknięte przez właśnie... Aha, to było takie zejście, które... Dziwne, bo już przedtem ten kuferek otwierałem. Nie wiem, co tu jest pod spodem. Aha, taki system.
Rycerzu, rycerzu.
Myself and my shadow!
Te obrazy też są fajne, bo wystarczy, że dotkną wroga i już powodują obrażenie. Każdą ścianę trzeba puknąć, stuknąć, bo być może coś tam jest ukrytego. A my sobie zapełniamy dalej mapę, widzę. Nietoperze nie są groźne. I tu tego kota się ostatnio przestraszyłem. Ale on nie był taki groźny. Tylko tak strasznie wyglądał. Zresztą dużo tutaj jest takich postaci, które strasznie wyglądają, a tak naprawdę nie są takie. O, i teraz możemy puścić to na dół. I tu mamy przejście i to jest właśnie to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli skróty. Bo jesteśmy tu. Tu mamy save, a tu na dole co mamy? Zobaczmy. Bo tu się coś świeci na biało. Chyba coś było kiedyś. A teraz możemy się przenieść. Ale zobaczmy, czy tutaj gdzieś jeszcze mamy jakieś zablokowane przejścia. No to tak jest właśnie, że się tak trzeba trochę nabiegać. Te zielone miejsca można się tutaj z nimi przenosić. Między zielonymi i czerwonymi to są save'y. Widzicie, tu na biało się coś świeci. Nie ma tu żadnej mapy też, ale spoko. Mamy rycerze, mamy obrazy. O, to nawet nie można od tej strony wejść. O cóż. Jak się wchodzi do nowej komnaty, to od nowa są wszyscy przeciwnicy, więc to jest trochę tak. A czy tu mógłbym zrobić coś? A, ja tu mogę górą przejść przecież. A, i zobaczmy, bo jesteśmy tu i moglibyśmy przejść po żyrandolu. Oj. Po żyrandolach, a tam rycerz walczy ostro. Tędy przejść i tutaj na dół zejść i będziemy przy tym zielonym witrażu, który nas przenosi do innego zielonego witraża.
Tu jest save. Czy my to już nagrywaliśmy? Chyba nagrywaliśmy po bossie. Te obrazy naprawdę są bardzo dobre. Dzięki temu można lepiej walczyć. Ale zobaczmy jeszcze tutaj, co jest. Bo ja po prostu muszę znaleźć teraz miejsce i przypomnieć sobie, gdzie było miejsce, które było zablokowane. Tu raczej nie, a tu? Tutaj spadłem, a tam nie wszedłem. I tu na dole jeszcze coś jest. Tak idę na ślepo, ale... No tutaj jest klucz potrzebny. O, tu się na dole coś zawiesiło chyba. Błąd mały w grze. O, na razie się leci, ale dlatego to nie jest takie może efektowne do nagrywania, bo dużo, dużo się biega, szuka. Tutaj będzie pewnie też można za jakiś czas to otworzyć. Było gdzieś takie miejsce zablokowane. Dość dużo jest broni, dość dużo jest takich właśnie zdolności. Ogólnie fajnie można pograć sobie. Teraz jak jeszcze mamy rycerza, mamy obrazy, jeszcze dodatkowo możemy uderzać Morgensternem. No to już w ogóle wypas. Tu taki wielki potwór. To od razu nam rozwala wszystkie tutaj pojemniki. No a my tutaj mamy jeszcze sprawę do załatwienia. Gdzieś tu był taki... Ten się spóźnił trochę chłopak. Teraz to się leci z tymi obrazami, patrzcie. Się za bardzo nie przejmuję nietoperzami. Uruchamiam specjalny atak kosztem many.
My shadow!
Ale jak takie coś rozwalę, to mana znowu jest odzyskiwana, a poza tym po czasie sama się odnawia. Tutaj tylko jeszcze wam pokażę, że jest taka pod mostem wodna kraina, którą chyba nie pokazywałem, a kiedyś poszedłem tam zobaczyć. Tylko że nie można z niej za dużo zrobić. A chcę zobaczyć,
Myself and my shadow!
czy pod wodą mogę używać obrazów. Będzie to zapewne, chociaż tutaj nie mogę pływać jeszcze. Muszę zdobyć jakąś zdolność do pływania, ale tu jest właśnie woda. O.
Arise, myself and my shadow!
Jest ryba. Albo muszę mieć podwójne skoki raczej, a nie wodę. No i to jest taka duża rybka, a my musimy tam przepłynąć. Znalazłem po drodze takiego pana, który mógł zmienić mi wygląd. Zmienił mi kolor sukienki i włosy. Kolor włosów. Dobra, ja tu poszukam, a potem spotkamy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.